Zostaw krowę, kur...
Top 0.
Cześć, ja jestem Wąsu, witam na kanale Top 0. Dzisiaj zagramy w Tzar, Ciężar Korony. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Wszystkie linki w opisie, a teraz zaczynajmy, zaczynajmy, nie zwlekajmy. Zobaczymy, jaki to będzie rodzaj misji, czy to będzie jakaś tutaj RPGowa, czy tutaj będziemy mieli bazę i czy gramy Sartorem, Wulinem? Nie, Wulinem graliśmy, czy Sartorem, Gironem? Zobaczmy. Odbudowa wyspa Lita trwała bardzo długo. Ludziom ciężko było zapomnieć o Borgu i wyrządzonych przez niego krzywdach. Piraci łupili nabrzeżne osady, a Giron ciągle starał się utrzymać pokój. Pewnego razu niespodziewanie zobaczył wizję. Witajcie wędrowcy, mam na imię Giron i szukam na tej wyspie sprzymierzeńców. Któż by cię nie znał? Będzie dla nas zaszczytem, jeśli pomożemy tak szlachetnemu magowi. Ale powiedz, czy to nie ty ze swoimi przyjaciółmi najechaliście niedawno to miejsce? Czy to nie wy zabiliście wszystkich mieszkańców tej wyspy? Nie, nic im nie zrobiliśmy, ale myślę, że przyłączą się do każdego, kto zagwarantuje im ochronę. Dlatego właśnie mam zamiar to zrobić. Muszę przywrócić tej krainie dawny urok. A co z drugą wyspą? Zrobiłem, co było w mojej mocy, ale nawet zanim zacząłem, większość surowców była już na wyczerpaniu. Potrzebuję bogactw tej krainy, aby doprowadzić moje dzieło do końca. Ale dlaczego tak ci się śpieszy? Przecież nikt ci tych surowców nie zabierze. Tak sądzisz? Zeszłej nocy, modląc się przed ołtarzem, miałem okropną wizję. Zobaczyłem, jak do naszych wysp zbliża się nieprzyjacielska flota dowodzona przez Moon, najlepszego generała Borga. Sartor był daleko, daleko za nią. Poza tym na zachodzie wydarzyło się coś strasznego. Moi przyjaciele mogą potrzebować pomocy, więc muszę szybko wzmocnić ten rejon. Tubylcy muszą mi w tym pomóc. Może coś ci się przywidziało? W nocy była straszna burza. Właśnie dlatego zostaliśmy w gospodzie. Żaden statek nie mógł wypłynąć w taką pogodę. Masz rację. Ta burza dała nam pewną przewagę, ale flota Moon Lee tylko się rozproszyła, a statek flagowy dowódcy został uszkodzony. Wróg musiał zatrzymać się na pobliskiej wyspie, żeby dokonać napraw. Kiedy będzie gotowy, natychmiast rozpocznie atak, choć i wcześniej możemy spodziewać się potyczek. Ruszajmy, trzeba znaleźć mieszkańców wioski. No i let's go! O, i co tu się dzieje? Atak wroga? Atak wroga, atak wroga. Tu będą nacierać na tą wyspę, dobra. Ale wiem, co tu trzeba zrobić. Trzeba poprzejmować budynki po prostu. I chłopków. Wojskami. Dobra. I będziemy używać w tej misji aktywnie pauzy, żeby tu nie tracić ani sekundy. No i dobra, lecimy. Tutaj kilkukrotnie podchodziłem do tej misji. Najpierw pomysł był taki, żeby tam Gironem i oddziałami na drugiej wyspie poprzejmować farmy i budynki i chłopów, bo jak się ich dotknie, no to wtedy dołączają do nas. Wróg również jak dotknie, to dołączają do niego, więc tam trzeba się śpieszyć i jednocześnie próbowałem rozbudować tutaj obronę na wyspie. Ale tak jak próbowałem kilka razy to przejść, to niestety nie udało się, więc zrobiłem inną rzecz. Przetransportowałem Girona na właśnie główną wyspę, żeby pomógł w obronie, a po prostu tą wyspą na wschodzie zająłbym się później.
O! To Wardal. Ciągle napotykamy na nieszczęścia, przynajmniej przybyliśmy w porze pomóc przyjacielowi do ataku! No i tą taktyką też wykonałem kilka prób, kilka testów. No niestety, no te ataki smoków, które tam widzicie na ekranie, i te ataki jednostek wroga, plus statki, które outrange'ują wieżyczki, no strzelają spoza ich zasięgu, to jednak okazało się dla mnie trochę za dużo i ta taktyka po prostu nie sprawdzała się. No niestety też Giron był targetowany. Jak smoki dorwą się do Girona, to on pada po prostu w kilka sekund i musiałby po prostu stać przy zamku, chować się w momencie, kiedy smoki go atakują, wychodzić, atakować, chować się i tak dalej. No ale to nie jest zbyt komfortowe. Poza tym Giron musi statki poniszczyć, bo ciężko to zrobić łucznikami, bo tutaj mamy galeony wroga i one mają podobny zasięg jak nawet europejscy łucznicy. Nie jest to proste zadanie. Z racji tego, że jesteśmy na wyspie, no wróg atakuje tak naprawdę ze wszystkich kierunków. Na południu robi desant oddziałów, na wschodzie, zachodzie atakują jego statki. Trzeba tutaj biegać jednostkami, bronić się. Bardzo, bardzo ciężko. A tutaj mamy większość budynków właśnie przy wodzie, bo ta wyspa nie jest duża i te statki sięgają z każdej strony no mniej więcej na jej połowę. I tutaj nawet przy wykorzystaniu jednostek z karczm, które tworzą się od razu i przy wykorzystaniu błędów AI, no nie mogłem przejść tej misji w ten sposób. No tutaj jest taki błąd, że jeśli Gironem staniemy tak prawie w zasięgu statku, tak że jeszcze statek go nie może bić, to komputer targetuje Girona, ale nie może go atakować. I wtedy możemy statki wystrzelać łucznikami. No ale trzeba uważać i obserwować sytuację, bo jak przypłynie kolejny statek, to on potrafi łuczników zaatakować. Jeśli macie problemy z tą misją, no to polecam ten trik użyć i oszukać AI. No skoro taktyka nie działała i skoro już się frustrowałem, postanowiłem zastosować inną. A ta inna taktyka jest następująca. Olewamy wyspę na zachodzie, skupiamy się na wyspie na wschodzie. Dlaczego? Sprawdziłem sobie na przyspieszeniu. Smoki w większości atakują wyspę na zachodzie, a nie przylatują na wyspę na wschodzie. Tam na wyspę na wschodzie miałem dwa ataki smoków przez całą grę do zniesienia, a nie tak jak tutaj na wyspie na zachodzie, że cały czas te smoki atakowały i atakowały i atakowały, plus jeszcze statki. Zagrożenia na wyspie na wschodzie są takie, że po prostu komputer wysyła statki i wysyła swoje oddziały. Ale mamy proste rozwiązanie tego problemu. Musimy po prostu swoje budynki zbudować jak najbardziej w centrum wyspy, żeby jednostki wroga miały kawałek do przejścia, żeby jego statki nie mogły za darmo bić naszych budynków, żeby nie biegać jednostkami. No i jak pomyślałem, tak zrobiłem, popełniłem tylko błąd, bo statek w złym miejscu postawiłem, nie statek, zamek w złym miejscu postawiłem. Powinienem bardziej w centrum wyspy, bo postawiłem tam przy chatkach, ale to średnio wyszło.
Także skupiamy się na przejęciu budynków na wyspie. Na wschodzie staramy się przejąć jak najbardziej, jak najwięcej wszystkimi naszymi oddziałami. Tutaj porty możemy olać, bo statki wroga i tak nam je rozniosą. Na wyspie na zachodzie robimy taki myk, że po prostu wydobywamy surowce jak najdłużej. No potem i tak nasze oddziały zostaną zniszczone, ale póki możemy, to róbmy to. Jednocześnie rozbudowujemy tutaj miasto, osadę na wschodzie. Polecam kilka wieżyczek, polecam Girona używać. Polecam przejąć tutaj złoża surowców i wyczyścić sobie tą wyspę, tak żeby nie ganiać się z komputerem. No i tu zdecydowanie jest mniej ataków. No i miałem tutaj problem z atakiem smoków, ale użyłem takiego triku, że tak jak mówiłem, Giron wchodzi do zamku, jak jest targetowany, smoki coś innego obierają za cel, Giron wychodzi, atakuje dwa razy, chowa się. I tak w kółko i udało się smoki rozbić. Do pomocy miałem łuczników, do pomocy miałem wieżyczki. Polecam używać karczm, bo możemy trzymać sobie surowce i dopiero użyć karczmy w momencie, kiedy jest atak wroga i dopasować jednostki tak, aby skontrować przeciwnika. No i bronimy się, rozbudowywujemy, Gironem rozwalamy statki. Jest tu dużo łatwiej na tej wyspie, więc myślę, że nie powinno Wam sprawić problemu, jeśli zastosujecie tą taktykę. Na tej wyspie jest bardzo dużo zasobów, więc nie skończą Wam się. Polecam skupić się na krowach, bo tutaj niestety nie uda Wam się wykorzystać łódek z racji potężnej floty wroga. Potem zorientowałem się, że ja robiłem tą misję tak naprawdę bez ulepszeń jednostek, więc zwróćcie na to uwagę, żeby te jednostki poulepszać. Ja poulepszałem wydobywanie surowców, ale nie atak, nie obronę oddziałów i no po prostu trochę toczyłem, ale i tak Giron robił większość roboty, jeśli chodzi o walkę. Wardala starałem się trzymać z tyłu, bo on jest jednak dosyć słaby, niedolewelowany. Nie udało mi się go dolewelować w poprzednich misjach. Tutaj on wybiega na przykład na łuczników i potem wraca do HP, leczy się w zamku. No a Giron, tak jak mówię, to kluczowa jednostka. Wykorzystujemy. Wróg <clears throat> wysyła machiny wojenne, więc musimy się na nich skupić, musimy je rozwalać, ale musimy też uważać na statki i polecam wycofywać oddziały w głąb lądu, żeby jak najmniej obrywać od statków, kiedy my rozprawiamy się z machinami wojennymi. No i tak tutaj strat nie ominiemy, bo machiny wojenne mają bardzo duży zasięg, większy niż wieżyczki, większy niż łucznicy. Trzeba będzie trochę od tych statków oberwać, ale tutaj z małą dozą szczęścia i po wyskilowaniu się w tych atakach myślę, że każdemu uda się obronić. Tu oczywiście jeszcze musimy wybudować gildię kupców oraz te 50 jednostek, które będą ją bronić. To nie jest nic trudnego, zwłaszcza że mamy tu dużo surowców. <clears throat> Czyżby to Sartor przybywał? Czyżby to Sartor? Bo nie mogę sterować tym statkiem.
Tak, to on z ninjami w ogóle. No to co, przenieśmy go na tą wyspę. Tu już jego ludzie czekają na niego. Przez przypadek zrobiłem taką akcję. Oj, oj, mój panie, nasz panie. Sartor, Wardal i Giron muszą przeżyć. Mamy. Wardal, Giron muszą spotkać się z Sartorem. Na wyspach musi powstać przynajmniej jedna gildia kupców. Git. Cieszę się, że znowu was widzę, przyjaciele. Ale gdzie jest Wulin?
No, został pojmany przez wroga.
A ty zostawiłeś go w niewoli.
Nic nie dało się zrobić.
Na tym Sartorze. Wardal powiedział, że nic nie dało się zrobić i ja mu wierzę. Uwolnimy Wulina przy pierwszej sposobności. Teraz powiedz mi, czy masz jakieś wieści o krysztale? Tak, z listu wynika, że mapa, na której zaznaczone jest położenie kryształu, znajduje się w wieży magów w krainie zwanej Kalta.
Zanim pojmano Wulina, także wspomniano coś o wieży magów.
Tam na pewno jest mapa. Ruszajmy po nią. Tak. Wulin też tam jest. Trzeba mu pomóc. Możemy wziąć ze sobą kilku wojowników ninja. Udowodnili, że mogą się przydać. Na zachód, dobra. Komentarz dogram w edicie. Bywajcie, bywajcie. No to jeszcze dwa słowa zakończenia. Misja całkiem fajna, trzeba było pokombinować, trzeba było zastosować inne niż sztampowe rozwiązanie. Powiem tak, jak dostaniecie flotę, to nie można poruszyć się statkiem Sartora, dopóki on nie wysiądzie na wyspie zachodniej. Więc uważajcie, brońcie go i uważajcie na statki, bo można je łatwo stracić. To jak widzicie, ja to nie straciłem ich, bo uważałem na nie. Więc po prostu pilnujcie Sartora, przewieźcie go na wyspę wschodnią, tam niech się spotka z sojusznikami. No i na zakończenie po prostu płyniemy na zachód i tyle. Smoki mnie trochę zaskoczyły, to trzeba tutaj sprawnie działać, żeby się z nimi uporać, trzeba uważać na Girona. No i to by było na tyle. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Chcemy dobić 1000 subów i dalej rozwijać nasz kanał. Jeśli chcecie wesprzeć nas mocniej, to zostańcie wspierającymi. Przycisk pod filmem. A tymczasem bywajcie, bywajcie.